Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Naturalne kosmetyki organiczne nie zawierają siarczanów w swoim składzie, dobrze oczyszczają głowę i loki, nie traumatyzują ich. Po ich użyciu włosy dłużej pozostają czyste. Zamiast siarczanów w składzie takich szamponów najczęściej zawierają sulfobursztynian lauret, glukozyd lauril, cocoglucoside, pochodzący z glukozy i oleju kokosowego. Do tej pory producenci opracowali kilka marek szamponów, które nie zawierają siarczanów w swoim składzie. To, którego z nich użyć, jest osobistym wyborem każdej kobiety. Estelle. Ten producent jest znany ze swoich produktów do pielęgnacji włosów. Szampon bez siarczanów Estelle Aquatium nasyca i odżywia loki, zapewnia im nawilżenie. Produkt może być stosowany codziennie. Substancje czynne Estelle Aquatium przyczyniają się do przywrócenia loków. Skład produktu obejmuje następujące składniki: aminokwasy, kwas nikotynowy, betaina, białko pszenicy. Zalecamy obejrzenie filmu o szamponie nawilżającym Estelle Otium Aqua. Natura Siberica. Producent wykorzystuje wyłącznie naturalne składniki, które są zbierane w rezerwatach Syberii i Dalekiego Wschodu. W składzie bezsiarczanowego szamponu od Natura Siberica znajdują się takie substancje: ekstrakt z głogu, olej z kiełków pszenicy, olej lniany, ekstrakt z pokrzywy, ekstrakt z mięty pieprzowej, olej arganowy, ekstrakt z rokitnika altajskiego, ekstrakt z malin. Mycie głowy tym produktem można wykonywać codziennie. W tym celu należy go nakładać na mokre włosy i lekko wmasować, a następnie zmyć. Koszt szamponu tej marki zaczyna się od 130 rubli. Paul Mitchell. Producentem tego produktu jest Ameryka. Bezsiarczanowy szampon Paul Mitchell nawilża, odżywia i zachowuje kolor loków. Do produkcji produktów kosmetycznych producent wykorzystuje składniki uprawiane na farmach na Hawajach. Skład szamponu obejmuje takie składniki: kompleks keratynowy, pantenol, wodorosty, szałwia, drzewo herbaciane i cytryna, olejki roślinne, średnik ekstrakt awapu i aminokwasy, białka. Po użyciu tego produktu loki zaczynają błyszczeć, wyglądają zdrowo i stają się miękkie. Nałóż go na mokre pasma, lekko wmasuj, a następnie spłucz lekko ciepłą wodą. Stosuje się go 2 razy w tygodniu. Cena szamponu od Paula Mitchella zaczyna się od 1050 rubli i więcej. Zalecamy obejrzenie filmu o szamponie bez siarczanów Paul Mitchell, Matrix Biolage Repairing Side. Ten produkt jest profesjonalny, opracowany w Ameryce. Główną zaletą tego produktu jest jego zdolność do uszczelniania łusek i wygładzania łusek na włosach. Po jego użyciu pasma stają się lśniące i elastyczne. Skład produktu obejmuje następujące substancje. Infra Shampoo. Ten produkt jest oparty na jedwabiu. Produkt doskonale nadaje się do włosów suchych, jest wykonany w unikalnej technologii zwanej kationowym połączeniem nawilżającym. To dzięki niej szampon sprawia, że pasma stają się miękkie i jedwabiste, zapewniając im odżywienie i nawilżenie. Produkt zawiera następujące substancje: kwas cytrynowy, ekstrakt z tymianku, ekstrakt z rozmarynu. Nałóż produkt na mokre loki delikatnymi ruchami masującymi, a następnie spłucz. Może być stosowany codziennie. Plusy i minusy szamponów bez siarczanów. Korzyści ze stosowania szamponów bez siarczanów są oczywiste, są bezpieczniejsze dla włosów i skóry głowy, nadają się do codziennego stosowania. Inne zalety: obecność składników pochodzenia naturalnego, które wzmacniają włosy, zachowanie koloru, przydatne w przypadku włosów farbowanych, delikatne działanie na łuski włosów, eliminuje problem puszenia się włosów kręconych, niezwykle rzadka reakcja alergiczna. Średnik wzmocnienie korzyści balsamu, odżywki, maski po umyciu głowy, łuski są otwarte, podatne na działanie tych środków. Wybierz dobry szampon bez siarczanów, może być dla tłustych, suchych, połączonych włosów. Mają działanie nawilżające nie tylko na włosy, ale także na skórę głowy. Wady szamponów bez siarczanów. Koszt. Niedrogi szampon zawiera składniki chemiczne, za naturalny skład trzeba zapłacić więcej, niska ekonomiczność, ze względu na brak piany trzeba nałożyć więcej produktu na włosy, niemożność zmycia silikonu. Jeśli codziennie używasz produktów do stylizacji, będziesz musiał okresowo myć głowę szamponem z siarczanami lub robić dodatkowe maski, peelingi, aby oczyścić zamki. Jeśli po użyciu szamponu bez siarczanów włosy zaczęły się szybciej przetłuszczać, należy je dokładniej umyć, sprawdzić jakość wody. Pełna regeneracja włosów po długotrwałym stosowaniu siarczanów powinna zająć co najmniej 1 do 2 miesiące, więc nie będzie szybkiego efektu. Jeśli zdecydujesz się zwrócić uwagę na zdrowie włosów i skóry głowy, zalecamy przejście na stałe stosowanie szamponów bez siarczanów. Jak dbać o zamki po zakończeniu procedury? Staraj się nie wystawiać włosów na działanie wilgotnego powietrza. Nie chodź z mokrym turbanem ręcznikowym po umyciu włosów. Jeśli lubisz odwiedzać saunę, chroń włosy specjalną czapką. Zimą noś czapki, latem i poza sezonem zawsze noś parasol, a wracając do domu z ulicy w deszczową pogodę, wysusz pasma suszarką do włosów. Zwykły szampon do mycia włosów nie jest już odpowiedni. Przed zakupem produktów do mycia loków należy dokładnie przestudiować ich skład. Głównym celem jest wykluczenie zakupu produktów zawierających laurylosiarczan sodu w swoim składzie. Sama procedura przywracania loków jest dość droga, ale potem będzie musiała zaszaleć na profesjonalnych produktach bez siarczanów do mycia głowy. Jednak w razie potrzeby można znaleźć niedrogie szampony bez siarczanu sodu, w szczególności szampony z serii Przepisy Babci Agafi i białoruskiej Belity, należące do niskiej kategorii cenowej, zdobyły dobre recenzje. Zwykle nie zaleca się suszenia loków suszarką do włosów, ale nie po botoksie. Suszenie włosów suszarką w tym przypadku, wręcz przeciwnie, jest zalecane, ponieważ pozwala lepiej kształtować włosy i podkreślać efekt zabiegu. Jednak nawet w tym przypadku nie jest konieczne używanie gorącego powietrza podczas suszenia. Suszenie zimnym powietrzem w mniejszym stopniu uszkadza loki, więc jest bardziej preferowane. Staraj się nie nadużywać produktów do stylizacji i narzędzi termicznych do stylizacji loków. Nie ma zakazu ich stosowania po botoksie, podobnie jak farbowania pasm, ale nie wpływają one na loki w najdelikatniejszy sposób, więc jeśli będą często narażone na ich działanie, pasma zostaną ponownie uszkodzone i stracą gładki, lśniący, zadbany wygląd, który uzyskały w wyniku zabiegu. Używaj nawilżających produktów do włosów. Jednym z najbardziej lubianych zabiegów jest aromatyczne szczotkowanie z olejkami. Przeprowadza się je w prosty sposób. Na drewniany grzebień nakłada się kilka kropel olejku eterycznego i rozczesuje nim kosmyki. Maseczki nawilżające należy wykonywać 2 razy w tygodniu. Maski nawilżające do loków, jak wspomniano, efekt po botoksie można przedłużyć, jeśli 2 razy w tygodniu wykonasz maseczki nawilżające. Odpowiednia pielęgnacja zapewnia takie procedury. Podamy przepisy na najprostsze, ale jednocześnie skuteczne maski. Kefir. Wymaganą ilość kefiru podgrzać trochę na łaźni wodnej, nie pozwalając mu się zsiadać. Można po prostu umieścić go w ciepłym miejscu na kilka godzin. Nałożyć na loki na całej długości, po 20 minutach zmyć. W Twoim przypadku nie musisz owijać głowy, chociaż zwykle zaleca się to zrobić. Olej. Oliwa z oliwek lub olej rycynowy podgrzany na łaźni wodnej, ciepły rozprowadzić na lokach, zmyć po 40 minutach. Połączone. Do tej maski potrzebne jest pół szklanki kefiru lub zwykłego mleka, łyżka miodu stopionego do płynnej konsystencji, 2 łyżki oliwy z oliwek. Wymieszaj wszystkie składniki i nałóż na pasma na pół godziny. Maseczka z żółtka. Maseczka ta składa się z białego niesłodzonego jogurtu, kubek 125 ml, żółtka jaja, oleju kokosowego, łyżka stołowa, i soku z aloesu, łyżka stołowa. Sok z aloesu można kupić w aptece lub przygotować w domu z liści rośliny rozłogowej. W tym celu kilka liści rośliny zawija się w gazę, wkłada do torby umieszczonej w lodówce na 3 dni, następnie liście są miażdżone i przez złożoną w 3 warstwy gazę z powstałej masy wyciska się sok. Samą maskę wykonuje się w następujący sposób. Najpierw podgrzać olej na łaźni wodnej, następnie wymieszać go z jogurtem, natrzeć mieszaninę żółtkiem, wlać sok z aloesu i wymieszać. Maskę nakłada się na pasma przez pół godziny. Gliceryna. Do tej maski potrzebne będzie również żółtko, a oprócz tego oliwa z oliwek, 50 ml, ocet jabłkowy, 5 ml, gliceryna, 10 g. Wszystkie składniki są mieszane i nakładane na pasma przez kwadrans. Z żeńszeniem. Kup nalewkę apteczną z żeńszenia. 15 do 20 ml wymieszać ze 100 ml śmietany, dodać żółtko jaja do tej mieszaniny, ubić wszystko i nałożyć na loki. Czas ekspozycji, 20 minut. Botoks, skuteczna procedura, która pozwala przywrócić strukturę włosów, ale potem nici wymagają szczególnej troski. Jeśli odpowiednio się nimi zajmiesz, wynik będzie zadowolony przez długi czas. Pielęgnacja włosów po botoks dla włosów. Ważne zasady. Pielęgnacja włosów po botoksie musi być prawidłowa, ponieważ to ona decyduje o skuteczności zabiegu i zachowaniu zdrowia włosów, które może trwać dłużej niż 3 miesiące. Każdego dnia włosy większości kobiet poddawane są trudnym i nieuniknionym testom, które mogą obejmować szkodliwe wpływy środowiska, ciągłe suszenie, prostowanie lub kręcenie. Wszystko to prowadzi do tego, że pielęgnacja włosów staje się trudniejsza, ponieważ czynniki te poważnie uszkadzają strukturę pasm. Włosy można przywrócić za pomocą nowoczesnej procedury zwanej botoks. Botoks to profesjonalny zabieg do pielęgnacji włosów, który jest w stanie naprawić uszkodzoną strukturę włosów, rozdwojone końcówki, a także nadać włosom zdrowy wygląd i objętość. Należy zauważyć, że taka pielęgnacja włosów za pomocą botoksu jest obecnie uważana za powszechną, ponieważ efekt zabiegu jest naprawdę zaskakujący. Aby zrozumieć, jak prawidłowo dbać o włosy po tej metodzie i jaki szampon najlepiej wybrać do mycia głowy, warto zapoznać się z rodzajami botoksu, od których zależy dalsza pielęgnacja loków. Rodzaje procedury botoksu, jednocześnie jego typy bardzo się od siebie różnią. W pierwszym przypadku, podczas wykonywania zabiegu, skład chemiczny i witaminy są wstrzykiwane w skórę głowy za pomocą mikroskopijnych zastrzyków. Po jego wykonaniu kobiety powinny zwracać szczególną uwagę na skórę głowy, która zawsze powinna być czysta i nietłusta. W drugim przypadku aktywne składniki substancji są wcierane bezpośrednio we włosy, nasycając je użytecznymi substancjami i składnikami. W tym przypadku panie muszą wybrać odpowiedni szampon, który nie wysuszy pasm, tym samym wypłukując użyteczne składniki z ich struktury. Ważne jest, aby pamiętać, że podczas przeprowadzania pierwszej procedury efekt botoksu pozostaje znacznie dłuższy, a jego skuteczność jest nieco wyższa niż przy natychmiastowym wprowadzeniu leku do włosów. Faktem jest, że podczas przeprowadzania botoksu poprzez wprowadzenie specjalnej kompozycji do skóry głowy, będzie on działał nie tylko na pasma, ale także na korzenie włosów. Jednak pielęgnacja takich włosów powinna być specjalna i profesjonalna, aby efekt po zabiegu utrzymywał się przez miesiąc lub dłużej. Faktem jest, że podczas przeprowadzania botoksu poprzez wprowadzenie specjalnej kompozycji do skóry głowy, będzie on działał nie tylko na pasma, ale także na cebulki włosów. Jednak pielęgnacja takich włosów powinna być specjalna i profesjonalna, aby efekt po zabiegu został zachowany przez miesiąc. To pytanie niepokoi wiele kobiet, ponieważ nie każdy wie, jaki rodzaj pielęgnacji nie uszkodzi włosów i jak właściwie o nie dbać. Aby to zrobić, kobiety muszą zapoznać się z kilkoma wskazówkami, które utrzymają piękno i zdrowie włosów przez długi czas. Mycie głowy po zabiegu botoksu powinno odbywać się dopiero po 2 do 3 dniach, podczas których składniki aktywne zostaną całkowicie wchłonięte przez skórę głowy i pasma. Właściwą pielęgnację włosów należy rozpocząć od mycia, a mianowicie, wybrać szampon bez siarczanów, najlepiej, jeśli będzie to pielęgnacja normalnych i zdrowych włosów, spłukać włosy chłodną wodą, najlepiej przygotowaną, namydlić głowę 2 razy. Wytrzyje loki również muszą być odpowiednio, zaczynając od końcówek i kończąc na korzeniach. Pierwsza pielęgnacja po botoksie zabrania uszkodzeń mechanicznych, więc nie trzeba mocno spinać ani dokręcać loków. Zabronione jest również używanie żelazek, suszarek do włosów i innych urządzeń do włosów. Pożądane jest, aby po raz pierwszy nie używać masek, balsamów i innych produktów pielęgnacyjnych, ponieważ po zabiegu botoks włosy są wyposażone we wszystkie niezbędne przydatne substancje. Pielęgnacja włosów obejmuje również dokładne czesanie pasm, które należy wykonywać od dołu do góry. Dieta kobiety determinuje również czas trwania efektu zabiegu. Nadużywanie fast foodów i smażonych potraw może pogorszyć zdrowie włosów, dlatego panie powinny włączyć do swojej diety jak najwięcej produktów mlecznych i naturalnych, a także zbóż i roślin strączkowych. Przestrzegając prawidłowej pielęgnacji loków po zabiegu botoks można zachować miękkie, zdrowe i jedwabiste włosy przez kilka miesięcy. Tak więc w tym przypadku wszystko jest w Twoich rękach, ponieważ włosy stale potrzebują odpowiedniej i użytecznej opieki, która może utrzymać się w zdrowiu przez wiele lat. Autor artykułu, Olga Arseniewa. Laminowanie, biolaminowanie włosów. Popraw mnie, jeśli to nieprawda, ale laminowanie włosów jest w zasadzie takie samo jak botoks lub odbudowa keratyny. Jedyną różnicą jest to, że procent formaldehydu jest mniejszy, a silikonów jest więcej. Udało mi się znaleźć skład Hot Silk Wrap by Constant Delight. Jak wygląda proces laminowania na gorąco? Krok 1. Oczyszczasz włosy szamponem z ostrymi środkami powierzchniowo czynnymi, aby otworzyć łuski włosów. Krok 2. Nakładasz kompozycję na samą owijkę, która uszczelnia końcówki. Krok 3. Spłukanie produktu, nałożenie produktu zamykającego łuski, nałożenie maski i stylizacja. Ta procedura nie wymaga prostownicy, ale dla efektu wygładzenia i wyraźnego efektu przed-po, wielu fryzjerów przesuwa włosy prostownicą. Procedura laminowania jest pozycjonowana przez mistrzów salonów jako superopiekuńcza procedura, która przynosi korzyści tylko włosom, przywraca i chroni. Z czego składa się środek do laminowania? Substancje petrochemiczne, przede wszystkim glikol propylenowy, gliceryna, a następnie różne silikony, emulgatory wody, substancje zapachowe i konserwujące. Gdzie jest jedwab? I to po konserwancie, co oznacza, że jest tam bardzo mało jedwabiu. Tak więc Hot Wrap nie zawiera jedwabiu, ale silikony. W składzie ostatniego kroku, a także maski, a także zalecanych kropli na końce wszystkie te same silikony i dodatki kondycjonujące. Nikotynian metylu, mieszanina alkoholu metylowego i kwasu nikotynowego, jest niezbędny do otwarcia łusek i bardzo gorącego efektu. W kontakcie ze skórą powoduje bardzo silne zaczerwienienie, podrażnienie. Jak rozumiesz, nie ma mowy o jakimkolwiek odzyskiwaniu, wzmacnianiu i odżywianiu włosów. Tak, wyrastające włosy to martwy materiał, ale jeśli odżywisz paznokcie olejem, nadal będą lepsze. I to nie tylko dlatego, że są nowe i odżywione. Ogólnie rzecz biorąc, takie produkty zawierają więcej substancji szkodliwych dla przyrody, te same dodatki kondycjonujące i silikony, ale są też PEG, które nie tylko pochodzą z produktów ropopochodnych, ale mogą również zawierać śladowe ilości tlenku etylenu, substancji rakotwórczej. No i parabeny, oczywiście bez nich. Nie mogę Ci powiedzieć, czy powinieneś wykonywać pielęgnację w salonie, czy nie, ponieważ osobiście moje zdanie na temat tego zabiegu jest jasne, ale jeśli zamierzasz to zrobić, powinieneś zrozumieć, jak to działa i co dokładnie nakładasz na włosy. Podsumowując, wszystkie procedury nie są przydatne, a jedynie wypełniają ubytki włosów silikonami. Niestety nikt w kosmetyce włosów nie wymyślił jeszcze nic nowego i rewolucyjnego. Formaldehyd służy do zmiany struktury samego włosa, sprawia, że kręcone włosy stają się proste, a proste jeszcze gładsze. Żaden z tych produktów nie daje głębokiej odbudowy włosów i w zasadzie dać nie może. Cały efekt trwa dokładnie tak długo, jak długo karmisz włosy silikonami, a opinie osób, które wykonały zabieg, mówią to samo. Bez względu na to, jak bardzo naukowcy spierają się, silikony są wypłukiwane niewypłukiwane z włosów. Istnieje fakt, Przejście od silikonów do naturalnych środków jest trudne, a po przejściu na pielęgnację bez silikonów włosy wszystkich dziewcząt stają się suche, matowe, a czasem nawet bardziej brudne. I to nie z powodu złej naturalnej pielęgnacji, ale dlatego, że silikony są wypłukiwane z włosów, a to, co pozostaje, to ich struktura i faktyczny stan włosów. Silikony nie są panaceum i prędzej czy później końcówki i tak będą się rozdwajać, a taki efekt miękkości i gładkości można uzyskać, stosując dobrej jakości maski. Tak przynajmniej podpowiada mi moje doświadczenie. Dzięki naturalnej pielęgnacji udało mi się wyhodować długość, której nie mogłem wyhodować za pomocą profesjonalnych olejków na końce i ogólnie profesjonalnej pielęgnacji. Tak, nie będę się kłócił, jeśli mistrz nagle nałoży silikonowy produkt na moje włosy, pierwsze dni są idealnie rozczesywalne, ale potem wszystko wraca tak, jak było. Ale długotrwałe stosowanie silikonów nie daje takiego efektu. Czy poddałeś się którejś z tych procedur? Jakie są twoje wrażenia? Co sądzisz o silikonowych produktach do włosów? Podstawa formuł. Kompozycje serum, które są używane podczas botoksu, są produkowane przez wiele markowych firm. Specjaliści firm starają się opracować własną formułę, ale środki są zawsze obecne w tych samych komponentach. Keratyna i cząsteczki intrasilane dostają się do pustych przestrzeni, które tworzą się we włosach, dzięki czemu łodygi włosów są regenerowane. Oleje i ekstrakty roślinne nie tylko ułatwiają rozczesywanie kosmyków, ale także pełnią funkcję odżywczą. Peptydy pomagają mikroskładnikom odżywczym dostać się do wnętrza mieszków włosowych i poprawić ich strukturę. Kwasy mlekowy i hialuronowy zapobiegają odparowywaniu wilgoci. Przy jej braku pasma wydają się pozbawione życia i suche. Elastyna regeneruje je po chemicznej trwałej ondulacji i prostowaniu. Sok z aloesu przyspiesza miejscowe krążenie krwi. Niesamowita transformacja loków nastąpi tylko wtedy, gdy wybierzesz odpowiedni produkt i nie zignorujesz zasad procedury, konsekwentnie przechodząc z jednej fazy do drugiej. Wtedy można spodziewać się zmian, znikną rozdwojone końcówki, włosy staną się grubsze, loki będą zadowolone z bogatego koloru, zwiększy się objętość. Pasma przestaną się plątać. Zapomnij o kłopotach ze stylizacją i rozczesywaniem. Matrix Biolage Repair Inside. Jest to profesjonalny produkt opracowany przez amerykańską markę. Osobliwością produktu jest zapraszanie łusek i uszczelnianie naskórka. Po jego użyciu włosy nabierają blasku i elastyczności. Kompozycja zawiera takie składniki. Produkt przeznaczony do suchych i łamliwych pasm. Nałożyć na mokre kosmyki, przytrzymać przez kilka minut i spłukać ciepłą wodą. Stosować 2 razy dziennie.
Szampon bez siarczanów to doskonałe rozwiązanie dla kobiet o osłabionych i łamliwych włosach. Osobliwością tego produktu jest jego naturalny skład, dlatego nie ma przeciwwskazań i nadaje się do regularnego stosowania. Kiedy można rozpocząć mycie? Bardzo ważne jest, aby odpowiednio dbać o włosy po zabiegu. W przeciwnym razie cały efekt botoksu może pójść na marne. Aby to zrobić, należy pamiętać o kilku zasadach. Kiedy myć włosy? Ponieważ serum Botox zawiera wiele aktywnych składników, nadal odżywiają one każdy włos kilka dni po zabiegu. Dlatego, aby nie zmyć przydatnych substancji przed czasem, najlepiej umyć głowę po 3 dniach. Nadmiar wilgoci. Zaleca się, aby botoksowane loki były mniej narażone na wilgoć. Po umyciu głowy należy ją wysuszyć suszarką do włosów. Jeśli na zewnątrz pada deszcz, śnieg lub po prostu jest mokro, lepiej jest użyć nakrycia głowy, pomimo chęci pochwalenia się piękną fryzurą. Prawidłowe suszenie ręcznikiem. Wytrzyj go od końcówek do korzeni, a nie na odwrót. Wpływ chemiczny. Produkty do stylizacji i farbowania loków mają szkodliwy wpływ na botoks, dlatego lepiej się od nich powstrzymać. O tym, czy można zrobić botoks po farbowaniu włosów, przeczytaj tutaj. Ekspozycja termiczna. Lepiej z niej zrezygnować. Żelazka do prasowania, gorące lokówki i inne urządzenia wpływające na temperaturę na pasma lepiej odłożyć na chwilę do odległego pudełka. Wpływ mechaniczny. Aby loki wyglądały zdrowo i pięknie dłużej, pożądane jest rzadsze ciągnięcie mopa w ciasne kucyki i spinki do włosów. Właściwe czesanie. Konieczne jest, aby nie dopuścić do powstania kołnierzy na głowie, co dzięki botoksowi będzie trudne do zrobienia. Ale nie polegaj tylko na tym, lepiej też odpowiednio czesać pasma od dołu do góry za pomocą odpowiedniej szczotki. Odżywianie kobiety. Wiele kobiet zapomina o tym, ale piękno i zdrowie zależy przede wszystkim od tego, co dana osoba je. Botoks do pielęgnacji włosów po zabiegu. Każdego dnia nasze włosy są poddawane ciężkim testom, częste suszenie, prostowanie prostownicą, szkodliwe wpływy środowiska i wiele innych. Aby przywrócić strukturę zniszczonych włosów, przedstawiamy Państwu procedurę botoks dla włosów. Botoks na włosy to nowy produkt, który przywraca zniszczone pasma, rozdwojone końcówki, a także zapewnia objętość strukturze włosów. Aby zrozumieć, jak dbać o włosy po botoksie, przyjrzyjmy się bliżej, czym jest ta procedura. Botoks na włosy. Charakterystyka leku. Procedura botoksu została opracowana przez arabskich ekspertów od urody, którzy są przekonani, że stworzony przez nich preparat pozwala w pełni przywrócić uszkodzoną strukturę włosów, a także zwiększyć ich elastyczność, nadać im miękkość, lekkość, aksamitność i zdrowy połysk. Botoks zawiera podjednostkę o wysokiej masie cząsteczkowej, botulotoksynę, która dostarcza białka, aminokwasy i witaminy do struktury.
blokując zakończenia nerwowe i zachowując przydatne substancje, nawet po częstym myciu włosów. Procedura Botox trwa nie dłużej niż 60 minut i może być dwojakiego rodzaju, gdy substancja jest wstrzykiwana w skórę głowy, średnik gdy substancja jest wcierana we włosy. W pierwszym przypadku procedura jest bardziej skuteczna. Po wstrzyknięciu wewnętrznym lek ma korzystny wpływ zarówno na strukturę wewnętrzną, jak i ogólnie na stan zewnętrzny włosów, a także ma dłuższy efekt. W drugim przypadku lek wpływa jedynie na stan zewnętrzny pasm, nie wywierając odpowiedniego wpływu na strukturę wewnętrzną. Etapy procedury 1. Najpierw mistrz myje głowę i osusza pasma ręcznikiem. 2. Następnie klient określa rodzaj botoksu w zależności od stanu i stopnia uszkodzenia pasm. 3. Faktyczne wprowadzenie zastrzyku w wyżej opisany sposób. Po zabiegu włosy stają się jedwabiste, łatwe do rozczesania, ich wewnętrzna struktura staje się zdrowsza, w wyniku czego mniej wypadają, rozdwajają się i łamią. Pielęgnacja po zabiegu botoks na włosy również wymaga dużo czasu i uwagi, ponieważ jeśli nie zadbasz o nie odpowiednio, efekt nie utrzyma się długo. Jak dbać o włosy po botoksie? Proste zalecenia 1. Mycie głowy. W prawidłowej pielęgnacji włosów po botoksie nie można moczyć i myć włosów przez 2 dni, aby lek został wchłonięty przez pasma. Możesz myć głowę zwykłymi szamponami i odżywkami, ale upewnij się, że nie zawierają siarczanów. 2. Pielęgnacja włosów po botoksie sugeruje, że w pierwszych dniach po zabiegu należy unikać uszkodzeń mechanicznych, więc nie należy skręcać wywiązki ani spinać pasm. Aby twoje pasma cieszyły się pięknem, miękkością i jedwabistością przez długi czas, nie zapomnij o tym, jak dbać o włosy po botoksie. Efekt utrzyma się przez 3 miesiące lub dłużej, jeśli przestrzegana będzie właściwa pielęgnacja po zabiegu botoks na włosy. Botoks jest zalecany kobietom, których włosy są w złym stanie, rozdwojone końcówki, łamliwość, wypadanie włosów i puszenie się, a także po prostu jako środek zapobiegawczy. Zabieg botoksu wykonywany jest głównie w celach estetycznych. Dzięki aktywnym składnikom kompozycji kosmyki zyskują nowe życie, stają się bardziej lśniące, zdrowe i miękkie. Botoks jest najczęściej zalecany kobietom ze zniszczonymi włosami po farbowaniu. Jeśli chodzi o przeciwwskazania, nie ma oczywistych skutków ubocznych tej procedury. Mimo to nie zaleca się stosowania botoksu kobietom w ciąży i karmiącym, a także osobom z zaburzeniami transmisji nerwowo-mięśniowej. Nie zaleca się uciekania się do procedury botoksu podczas menstruacji, a także osób w wieku emerytalnym.